Ja nagrywam.
On. No to
To on nagrywa, on
Ja nagrywam.
nagrywaj.
nagrywa, on nagrywa. Pa.
Dobra. Farma Auriny. O, obudził się.
O, obudził się, obudził się jeden.
Budzą się. Budzą się.
Wakey, wakey.
O kurwa!
What the fuck?
O kurwa!
Ue, pięknie.
Czemu ona tak aura farmi?
U!
Czemu tak aura farmi?
O kurwa!
Uciekaj! Tak,
O!
Co tu się odpierdala?
Lewiatan!
Lewiatan jeszcze.
Lewiatan! O!
Co się odpierdala tutaj? Nic nie słyszę!
Lećcie! Nie!
Nic nie słyszę! O kurwa!
Co to jest?
No właśnie,
Zamykaj drzwi!
Lećcie! Leć!
Ona zrobił przez jakieś 5 OP.
Co tu się odwala? Nie! Kurwa!
O.
Odlatujemy stąd chyba.
Puśćcie mnie! Puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Chodź!
Puśćcie mnie! Puśćcie mnie! Co tu się dzieje?
Tu jest Mikołaj! Nie, Mikołaj! Jezu Chryste, Miki, nie!
Co tam się odjebało? Ile krwi tu jest?
Co to było? O mój Boże! Weź, wyślij mi to. Czekaj.
Co tu się odpierdala? Co tu się odwala? Jezu! Boże! Boże! Co tu się odwala? Jo! Co tu się odwala? Jezu!
Czy oni nie żyją?
Nie wiem, jak ja to przeżyłem, tak szczerze mówiąc.
Żyją! No jest, jest, jest!
Żyję, jestem tu. Otwierajcie.
Chodź! Chodź! Boże!
Nie!
Otwieraj!
Otwierajcie szybko, jestem już, jestem.
Chodź! Zamykaj, kurwa, odlatuj, odlatuj stąd! Odlatuj!
Co żeście porany odwali?
Nie słyszę nic!
Nie, kurwa.
Nie słyszę! Boże, co to było? Oni mnie zboostowali prosto do statku, rozumiesz?
Wyty.
To strzelali, ja to nawet nagrałem.
Ziomek, ja...
Wiemy.
Kto to kurwa zrobił znowu?
Grzesiu.
O kurwa! Co tu się odwala? Znowu to samo. Ja pierdolę. Co tu się odwala? Co tu się odwala? Nie złapał mnie pomocy, nie! Nie! Nie!
O nie, on mnie... Fuck. Co? Panowie? Panowie? Nie gadaj, że nie to To jest Polando tak.
Wotę, wotę, wotujcie, wotujcie.
Taki... Jezu Chryste, 5 rakiet zbugowałem się w drabinę.
Wotujcie!
Otwieraj drzwi, on siedzi przed.
Wotę! Wotujcie!
Przestawić się dla coś zrobił.
Oddech.
Jezu Chryste, wiecie coś?
Ej, niech ktoś zagłosuje, wszyscy nie żyją.
Ja wychodzę z Fire Exitem, co nie?
Zagłosujcie!
No i ja idę do was, już jestem przy tym, przy statku. Jakie cztery roboty dosłownie do mnie.
Dobrze!
Mnie złapał Oldbird i spalił żywcem.
Jezu Chryste.
A byłem przy statku.
Oldbird to jest tak. To jest zespół Reta.
Ja byłem przy statku i umarłem, bo mnie złapał śmieć.
Tam jest chyba moje ciało nawet.
Czego strzela?
Czemu ten debil nie odlatuje?
<laughs> Bo to debil.
Jakbym biegłem do was i to bym kurde. Wreszcie, Jezu, instynkt galaretki. Czemu moja postać?
Nawet nie wiem. <laughs>
Czemu moja postać była? Jezu Chryste. Zgaduję, że to twoje ciało. Nie, nieważne, żyjesz.
Tak.
Ała.
Żyje?
Żyję, żyję, żyję. Zlatuj, ja
No? Nie, Stasiu, nie! Nie! Kurwa, nie zdążyłem wyskoczyć.
Ja już tym cholernym drabinom nie wierzę. Znowu utknąłem.
<laughs>
Jak to się w ogóle stało? Ja nie wiem, jak ja miałem to przetrwać. Bro, zobacz. Kurde, 15 robotów.